To był head? Kurwa, to był head? Siemanko, jeśli chcesz mieć szansę wygrać takiego skina do P90, to koniecznie zostaw łapeczkę, komentarz i suba, a ja nie przedłużam i miłego oglądania życzę, szefie.
A few minutes later. 6.5 hours later.
Aha, dobra, ty, ja gadam od początku, miałem zły mikrofon jakiś wybrany, nie? No to witam jeszcze raz wszystkich. Ej, dwóch, lewo, prawo, lewo, prawo na rampie. Wjeżdżam tam. Ajsik.
Ciemnia, ciemnia pod tobą.
Kurwa, chciałem mu kosy sprzedać. Ej, to prawdziwy pasza?
Na paszę, na paszę. No chyba ta.
<laughs> Ja pierdolę. Ja się stresuję. Wingman Global, Premier 12 300 w piku. Tak ma napisane na profilu, to kurwa, chyba jakiś syn paszy co najwyżej. Jest do prawej. Aha, ja Kevlara nie kupiłem. Ale Kongo TV. No i chuj. Znowu ciemnia, nie?
Ta. Pasza odjebana jest.
Dobra, odjebał się, odjebał się. <laughs> Jaki śmiech. Skrzynki u Gabena znowu nie oddają? Same niebieskie skiny lecą? Mam dla was świetną alternatywę. Wbij na g4skins z kodem LYNX, który daje bonus do doładowania i darmową skrzynkę na start. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które umożliwiają otwieranie bonusowych skrzynek. Co miesiąc dodawane są nowe eventy, z których możecie otrzymywać bardzo ciekawe nagrody. g4skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, SMS, krypto czy nawet płatność skinami. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem LYNX, link w opisie. Polaczek to musi. Ale żeby na Wingmanie cheatować! Spalili mnie. Mhm. Ten drugi też może być odpalony, ale konta dobrało, ty. Pasza Toxic. Pasza prawdziwy jest milszy ogólnie. Rampa. Lewa.
Kiełbasa, dwa bułki.
O kurwa.
<laughs> Od razu wie.
Albo też cheatuje, albo mu info daje, no. O Boże, ej, ale to są dzieci. Prowokują streamera. O, nice. Zaraz ci napiszą, że też odjebałeś się. Rampa. Obity. O kurwa, ale mam zeza. Dwóch rampa. Dobra. O, nice. Aha, on dostał 99 w 7.
Nie wnikam, XD LOL!
Krótkie jeden.
Hello, how are you?
O kurde.
<laughs> Szybko od razu z Prefire'em.
Szybko, no, szybka rundka. Faceita się grać nie da? Bo to kurwa zobacz, co tu się dzieje, człowieku. Tego to się dopiero grać nie da. Mhm. <laughs> Jak to chyba na YouTube'a jest gierka. Zgłoś mnie, please. No dobra, robi się. Pasza najebał mi. Pasza cheatuje na wingmanie. <laughs> Ej, to by mogło w sumie zrobić wyświetlenia, taki głupi tytuł. Nie będziemy tutaj Paszy prawdziwego obrażać. Jarek to jest złoty człowiek jednak. W historii CS-a jedna z ważniejszych postaci. Można by powiedzieć, że jest papieżem Counter-Strike'a.
Tu w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło. I szkoła się zaczęła.
Mhm. No. Kurde, szkoda, bo bym se rangę odkrył, chociaż chuj, gramy premiera? Nie możemy premiera.
Wolki. O jest.
Dobry team mamy nawet. W sensie coś strzelają, nie odzywają się, ale chuj.
Szarny.
Kontentu nie zrobimy, widzowie, można się rozejść. Wróciłem do CS-a i grałem sobie u wujka. O kurwa, u wujka na kolankach <laughs> grałeś? To nieźle. O kurwa. CS-a? Ale mam low FPS-y, widzowie. Ma ktoś jakiś sposób na FPS-y?
Ze skalik jest taki ten.
Komputer zalać benzyną i podpalić?
Jest taki program, co niby ci FPS-y daje, nie?
<clears throat>
Ja to miałem. I to działało.
To był head? Kurwa, to był head?
Mam.
Aha, kurwa.
Nie!
Ta, ja mam Kazik na imię. Mówcie mi Kazik, co w dupę włazi.
Panu.
Zabijam, zabijam, czekaj. Ale piękna jest ta WP, widzowie, co? AWP Kraków. Ja bym sprzedał dom i kupił sobie Blue Gema.
Tak dziwnie.
W sumie rel, po co ci dom, jak możesz mieć piksele? Grać możesz w kafejkach internetowych i mieszkać na dworcu. <laughs>
Maybe
Esa. Ale źle się gra. Niewygodnie mi się siedzi.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama. Bez kitu. Musiałem przestawić mikrofon, musiałem usiąść inaczej, bo wielmożnym państwu, kurwa, nigdy nic nie pasuje. Zaraz bez kitu kończę streama.
Typek piknął.
Trion, ej, no kurwa. Ej, jak na to, że 4 na 5 gramy, to nie jest źle, widzowie, co? Nie ma wstydu, nie ma wstydu. I killed 2 on B. A WP headshot? O kurwa. Dobra, jak oni grają w 4 na B, co to się kurwa dzieje, ty? Co za ludzie, co za ludzie, ty.
<laughs>
No git, jest stream działa i na tym spiku mam 8 pingu, 0% pakiet losa. A tu mam 40 i 100 pinga. Co tu się kurwa dzieje? Hakerzy?
Ja szuj.
Ej, tu są kurwa jakieś lagi i FPS-y i pingi. Ta, na premiera dali najlepsze serwery, a tutaj kurwa Zimbabwe 2009.
Tak?
Po headzie. Leży. Side, side, side. Nice. Aha, dobra, ty co?
<laughs>
<laughs> Kupię sobie pompę.
Dawaj mu. Nice. Tego. Side.
Nie mam defa.
Nie.
Dobra, chuj.
B, ale dostałem smoka na tego.
O kurwa. Ale pyrka.
Krystian, zrobiłeś już lekcję?
Ja dzisiaj zdałem egzamin, mama, daj pograć. Dopalam. O kurwa. <laughs> Dobra, jak nas ten z doktora House'a rucha chłop. Nieźle. Spoko się grało, tylko na tych wingmanach cheatery humor popsuły. Nara, chłopaki.
Nic z tego, to kolejny lonely wieczór, w pełni pozbawiony sensu. Znowu dźwigam krzyż jak Jezus, kłębek nerwów. Dziś wyglądam jak jebany kłębek nerwów.